Także już siemanko ziomeczki, z tej strony schorowany Werorginall, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na samym początku oczywiście skinek dla was, łapka w górę, subek, komentarz, jeżeli chcecie zgarnąć skina. Nie przewijajcie materiału, bo bardzo ważne info dla was na początku. Słuchajcie, pamiętajcie, że wpisując sobie tutaj oto mm, mój kodzik, czyli kodzik Werorginall przez dwie literki L, macie dziesięć procent od depozytu dla nowych użytkowników dwa ziko na start, ale dodatkowo masę giveaway dla was dzisiaj zrobiłem. Jak widzicie, dzisiaj dodałem naprawdę kilka fajnych giveawayków. No i to, co bardzo ważne, e, zobaczcie sobie, jak mało osób bierze udział w tych giveawaykach, e, więc po prostu zachęcam was, jeżeli sobie otwieracie skrzynki, to użyjcie kodu Werorginall przez dwie literki L, e, no bo po prostu można sobie zgarnąć coś ładnego, ciekawego. E, a my, a my widzowie, to co dropnie z tej skrzynki dajemy sobie do giveawayka, nawet jak dropnie kosa, to leci ona dla was właśnie do giveawayka. No jest, słuchajcie, emeczka Temakau, więc ta emeczka również dzisiaj dla was dodana będzie w giveawayu, więc dajemy sobie dodaj przedmiot. No i proszę bardzo, przedmiot dodany, dajmy sobie tutaj dyszkę, no i macie kolejnego skina dodanego, więc naprawdę bardzo dużo skinów do wygrania, życzę wam powodzonka. No i co, jesteśmy dzisiaj na CaseHugu. <coughs> Sorki, że będę czasami kasał, ale naprawdę mnie, kurde, kaszel męczy. Jesteśmy na CaseHugu, wiadomo, mamy, słuchajcie, evencik, klikamy sobie dołącz do eventu. W evenciku oczywiście mamy takie zdrapeczki, mamy Find the Skin, no właśnie to jest to, mamy leaderboard, tutaj oczywiście za diamenty, top diamenty macie skiny, marketplace, czyli na marketplace możecie sobie diamenty wymienić za balans albo jakieś skrzyneczki dostać, a diamenty wbijacie otwierając skrzynki i robiąc case battle. Mamy też oczywiście free case'a, co dwadzieścia cztery godziny. Taki jaki macie level, taką możecie otworzyć skrzynkę, level również się wbija otwierając case battle i słuchajcie, ajajajajaj, już myślałem, że będzie gloves i otwierając skrzynki. No i mam jeszcze skin changera, na skin changerze wiadomo, możecie sobie wymienić wasze skiny, których nie ma na przykład do wypłaty, żebyście mieli takie coś, co chcecie sobie zgarnąć. Dobra widzowie, lecimy dzisiejszym odcineczkiem na CaseHugu. No i dzisiaj w dzisiejszym materiale z czym byśmy sobie tutaj chcieli wystartować, a może byśmy chcieli sobie wystartować na przykład z Crazy Pizzą. I taką Crazy Pizzę, widzowie. Cztery skrzynki takiej Crazy Pizzy. Myślę, że spoko. No i zobaczymy, czy taka Crazy Pizza coś crazy nam przyniesie. No niestety nie. No niestety widzowie, Crazy Pizza nic crazy'ego nam nie przyniosło. Mamy oczywiście Case Battle'a, kilka trybów Underdog, share i oczywiście klasyczna bitewka. No i my klasycznie sobie weźmiemy, klasycznie sobie weźmiemy. Tak, Glowing Stone'a cztery razy. I klasycznie dzisiaj polecimy naprawdę z mocną bitewką, no bo jednak tutaj będzie potencjał na trafienie czegoś ładnego. No i widzowie, przede wszystkim nie przewijajcie materiałów. Jeżeli oglądacie te materiały do końca, to macie lepsze giveawayki do zgarnięcia i to jest tylko taka informacja dla was, po prostu to wy macie wtedy lepszy skin do zgarnięcia, nie ja. No niestety ultrafiolecik leci dla bota Nitro, nie dla nas, ale dla nas lecą Shadow Dangersy, niestety gorsze, niestety gorsze, ale jesteśmy na lekkim prowadzonku.
I patrzcie to, jaka emeczka Temakau Factory New nam wydropiła. No i jest pięknie, widzowie. Jest, widzowie, naprawdę pięknie, jest, widzowie, naprawdę pięknie. I ja w tym momencie dorzucam wam naprawdę mocnego skina, bo ja wam dorzucam Shadow Dangersy Bright Watera jeszcze, więc takie Shadow Dangersy jeszcze do zgarnięcia mm, dla was. Eee, no i co, no i życzę wam powodzonka, pamiętajcie, kodzik Werorginal przez dwie literki L. Eee, o, i w ogóle to nawet możecie tutaj sobie skinami wpłacać, więc naprawdę, e, naprawdę fajnie, naprawdę fajnie to wygląda, naprawdę fajnie to wygląda. Jest fajny batelek też zgarnięty, dlatego kostkę sobie rozdaliśmy, jeżeli wygraliśmy takiego batelka. No i co, lecimy sobie dalej w takim razie, lecimy sobie w takim razie dalej. E, I co byśmy tutaj chcieli przetestować, jaka fajna skrzynka nam tutaj się rzuci w oczy, którą chcemy dodać do tego battla. Mm, no ta Crazy Pizza nie oddała, ta Crazy Pizza nie oddała, jak otwieraliśmy e, cztery skrzynki, no to cztery skrzynki teraz dajemy sobie na battla i bierzemy sobie trzy osoby. No i zobaczymy, czy taka Crazy Pizzerka z botem Nitro i z botem Bułą coś ciekawego nam przyniesie, czy niestety przyniesie nam totalne gówno. Zobaczmy. Mamy Dragonfire'a, mamy dwa kałaszki Nightwishe, więc na razie bez historii. Tu już jest jakaś meczka, ale jesteś Hyper Beastik dla nas, więc spoko. No, ja liczę zaraz na jakiegoś Royalka, że tutaj na wydropi. Dobra, jest Blood in the Water, Asimowu Botanitro, więc naprawdę skiny zaczęły lecieć troszkę lepsze i kto to zgarnia? I my to zgarniamy. I dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, to najważniejsze. No spoko batelek, spoko batelek, dwa fajne skiny wyleciały, jak najbardziej my to przejmujemy, drugi batel zgarnięty. Nie, tutaj te diamenty tam się na, za-, nabijają oczywiście, zaraz sobie potem em, pójdziemy na tego marketplace'a i coś tam zrobimy z tym. Em, no to co? Just Fine skrzyneczka, do tego dwudziestoprocentowa skrzyneczka i dajmy do tego jeszcze Kingdom skrzyneczkę. Coś takiego, trzech graczy, jeszcze raz na klasycznej bitewce, jeszcze raz na klasycznej bitewce. E, no i co, jak się uda, to mm, sprzedajemy wszystko i robimy battla za całość, a jak się nie uda, no to jeszcze sobie jednego bateleczka tak czy siak e, zrobimy. No ale zobaczymy, zobaczymy. <coughs> Naprawdę ten kaszel, widzowie, to jest totalna masakra. Nie wiem, czy u was też taka grypa panuje, ale o Jezus, myślałem, że ten karambit leci, ale u mnie zawsze taki marzec, kwiecień to jest, to jest okres, kurde, chorowania. No, tutaj z dwudziestoprocentówek albo coś mocnego, albo nic, albo coś mocnego, albo nic, na razie nic, na razie, widzowie, nic, na razie ten battle, szczerze nie powiem, to jest fatalny, szczerze powiem wam, że jest fatalny ten battle na razie. E, no ale jest, ostatnia skrzynka Kingdom i tu myślę, że coś może wylecieć, wyleciało coś? Chyba nic, chyba nic i Body Samu se to zgarnął, więc to był, słuchajcie, najgorszy battle. Nie, to był, widzowie, najgorszy batelek. No i siedem stówek jeszcze mamy, tak? siedem stówek jeszcze mamy, więc za siedem stówek ja bym sobie machnął coś mocnego i dajemy sobie tak, Crystal Knivesa, cztery graczy, trybek szare, czyli trybek, w którym się dzielimy porówno z moimi, e, słuchajcie, tutaj mm, wspólnikami, można powiedzieć, battle'owymi tym razem. Więc to, co nam dropnie, leci na pół i niestety mogliśmy to zgarnąć sami, mogliśmy to brać dla siebie. No jest i tak profit, ale na klasycznym trybie my byśmy to zgarnęli, my byśmy to, widzowie, zgarnęli, rozumiecie? No niestety, no niestety.
<coughs> Unlaczki. W takim razie, no jeszcze wypadałoby coś otworzyć, więc taka skrzynka Galaxy, no ładnie wygląda, ładnie wygląda. No widzę, że tutaj na Royalku naprawdę mocne skiny są, więc jakby ten Royalek nam tutaj z tego wypadł, no byłoby naprawdę pięknie. Trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki, żeby ten Royal tutaj nam wypadł. Niestety mamy Digielka Print Streama. No mogło być lepiej, mogło być lepiej, ale nie ma co narzekać, nie ma co narzekać. Wchodzimy sobie w Marketplace, tak jak mówiłem, i mamy czterysta siedemdziesiąt tysięcy, słuchajcie, właśnie tych diamentów. No i zobaczcie, klikacie sobie kup i za te diamenciki, widzowie moje kochane, możecie sobie właśnie otworzyć skrzyneczkę i za friko sobie tego skina co dropnie zgarnąć. Stój! No niestety, jest digielek, mogły być rękawiczki albo kostka, jest digielek, spoko, bierzemy oczywiście. Bez tutaj żadnego pierdzielenia. No i tu mam jeszcze oczywiście skrzynki za level, tak? Mówię level, level, level skrzynki to są naprawdę coś fajnego, bo jak macie wysoki level, no to zobaczcie, co chwilę możecie sobie tutaj coś zgarnąć. Ja mam tych skrzynek trochę, więc tak w sumie poskipowałem sobie, no i kilka skinów sobie tutaj odebrałem, więc naprawdę spoko to wygląda. E, no i co ja wam powiem, widzowie? Powiem wam tyle, że otwieram sobie ostatnią skrzynkę i ten materiał kończę, biorę sobie Toxic Lora na przyspieszonym trybie, a dziękuję bardzo, takim Crimson Webem nawają kończymy. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczyska, siemanderko, yo!